The wreckage should be just on the other side.
I can't see anything. You sure you're in the right spot?
I never forget a face.
Witajcie kochani, witam was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Ja jestem Ryuukuno, a przed nami Tomb Raider Legend. Tym razem zbyt dużo do opowiadania nie mam. Najzwyczajniej w świecie zbliżamy się ku końcowi. Tym razem znajdujemy się w Nepalu, w Himalajach, gdzie przed tymi kilkunastoma laty Lara wraz z mamą miały ten wypadek, tą katastrofę lotniczą. No i przypuszczamy, że znajdziemy tutaj ostatni fragment miecza, który posiadała Amelia.
Once again, we find ourselves on a mountain without climbing gear.
And I doubt any of that snow and ice is stable. You should keep moving before it breaks on you.
I have done this before.
Lara tradycyjnie bez żadnych zabezpieczeń. A co tam? Dobra, dobra. Okej. Tak patrzę i zbytnio mi ten poziom tutaj nie świta nic. Tak jakbym w ogóle grała po raz pierwszy, nie? O nie, znowu mi się zgliczowało. O, dobra, udało się. To tutaj teraz? O Jezu. Checkpoint. Dobra. Aha, sobie po słupkach pochodzimy, dobra, dobra. Jeszcze pewnie... Ach! Lara, współpracuj. Dobra, udało się. Do góry? Okej, może jakiś checkpoint. Co tam mamy? Tam nic nie mamy, dobra.
Now what? Back down and up somewhere else?
I'm not ready to give up yet. I might have to make my own path.
Jakiś ładny widoczek może? Dobra, nieważne. Lecimy dalej, zobaczymy. Co my... O, checkpoint, super.
There it is.
Man, that's a wreck. How old were you? 8 or 9?
Something like that.
Czyli musimy zleść na dół. Dobra. Op. No. Kurde, ta kamera mi tak przeskakuje niekiedy, że ja się po prostu boję, że ona skoczy mi.
Look, now that's proper gear for getting to the top of a mountain.
That's one of Rutland's. I told him to mind his own business, and here he is following me to the ends of the earth.
Maybe he heard you wrong. You think he's in there?
I doubt it. Not when he could be at home with his feet up. This is all quite surreal, actually.
I'd imagine it would be.
Nie wiem, czy mieliśmy tak zeskakiwać, ale dobra. Musimy się tutaj dostać do tego wraku, tak?
Look out!
O, nie zauważyłam cię, kociaku. Okej.
Okay, be careful. You know this thing could go over the cliff any second.
I knew it then, and I know it now.
Co tutaj mamy?
I'll be fine, Zip. Don't worry.
O, artefakt chyba. Tak. Pierwszy. Ciekawe, ile uda nam się ich zdobyć tym razem. Tam w dole nic nie ma. Dobra. Teraz jak mnie mam... Znaczy, jak pamiętam tam coś tam, to chyba trzeba to wciągnąć trochę tu. <clears throat> Trochę do tego samolotu, żebyśmy nie spadli czasem z tym wrakiem. No. Dobra, pójdź tylko na chwilę, właśnie tu.
Whoa, hold up. You walk in there without weighing down this end, you'll go right over the edge.
Good advice, Zip. You do look after me.
You and Winston. He signs the checks. Is that it?
Yes, it is.
Lara, you okay?
Of course.
Just checking. It's usually someone else's past you're digging into.
That's where you're wrong, Zip. This has always been what it's about. Now there's one more place I'd like to visit. It shouldn't take too long.
Czy wy to widzieliście? Ta gra mnie totalnie zadziwia, no ja nie wiem, co się dzieje. Sprawdzałam ostatnio ustawienia, jak miałam problem w Kazachstanie. I kurczę, wszystko mam dobrze ustawione. No, tam zmieniłem jedno ustawienie rzeczywiście, żeby mi działało tam w Kazachstanie, ale czemu te rzeczy się nie pojawiają? Ona się cały czas glitchuje jakoś. Dobra. Boże, prawie spadłam. Okidoki. Idź, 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 idź. Udało się. Udało się. Chyba tam teraz. Dobra. Zeszliśmy na dół. Jakoś. No, jest i checkpoint, przydał się. Co by nie było, żebyśmy 10 razy skakali stamtąd.
My God, Lara, this is fantastic. Look at them all. This is a find in itself.
I do not like this place at all. Don't slip.
I've got it.
This must be where Santa's evil brother lives.
Ojeju.
Bloody hell, it's too bleeding chancy, Lara.
I'll be fine.
Good grief, I can't look anymore.
You always say that, but you keep on looking.
O!
Rutland's men. I've been wondering why you haven't.
Nie, nie mamy pistoletu, nie mamy naboi do tej broni. Znowu wysadził sam siebie, gratulacje. Kolejny, nie no, nie wierzę w nich. A tu jest strasznie dużo tych, żeby oni nie wysadzili mnie.
Czemu nie mogłam go ściągnąć? Bebe. Jeszcze tam u góry jest chyba, nie? Dobra, dobra. No złaź na dół. Czy, no. Pozbieramy sobie troszkę amunicji. Do wody chyba raczej nie chcę skakiwać. Troszkę zimno, co? Chyba nic więcej tutaj nie ma. To luknijmy sobie tak. Tam chyba nic nie ma. Tu widzę artefakt. O, i tam widzę artefakt, o. Jak już go widzę, to go zbiorę, nie? Dobra, i teraz co? Tu jest lina. Chyba po tej linie możemy tam przeskoczyć. Spróbujmy. Ops. Sprawdźmy. No, oczywiście, że tak. Aha, no i tutaj nie mamy innego zejścia, jedynie znowu rzucić się w dół. Czy my to przeżyjemy? A, nie było tak źle. O, artefakt. Tu chyba trzeba szybko skakać.
You're not gonna make it across, and you'll end up a popsicle if you try to swim it.
Teraz? O, dobra.
If only I could walk on water.
Nie wiem, czy tu. A tu nic nie ma chyba. To chyba tam musimy skakać.
Not to rub it in, but I'm glad I'm at home.
Lovely, Zip. That's quite enough of that.
Sorry.
A gdzie teraz mamy skakać? Tam? Wyłaź, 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 wyłaź.
God, Lara, you must be absolutely freezing. Are you going to be all right?
Kurczeczki, ale nam życie zabrało.
My bones have gone numb. <sighs> My God, it is so very cold.
Właśnie nie wiem, gdzie my mamy teraz lecieć.
I'll be fine. I'll be fine.
Może tu gdzieś? O Jezu, tutaj widzę artefakt. Dobra. Na drugą stronę może. Spróbujemy tam przeskoczyć. Obym już nie wpadła do tej zimnej wody. Nie. O, dobra, udało się. Checkpoint jakiś może, co? Nie chcą nam dać tak checkpointa żadnego. Wow. Ojej, kotek. Kotku, kotku. Nie, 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 nie zabijaj mnie.
Good thing these weren't here last time I came.
Czy tu coś jest na dole? Tak, może luknę tylko. Nie widzę. A zobaczmy jeszcze tam z drugiej strony. Bo tutaj jak patrzyłam, to zasypane. No tutaj też. No tutaj też nic nie ma. A tam na środku chyba można było linką rzucić i tak przelecieć na drugą stronę, więc tak spróbujemy. Obyśmy przeżyli to. O, kociątko kolejne. On tutaj już pazurki wyciąga do nas. O. A my go tutaj weźmiemy z góry.
That's strange.
Okej.
These doors weren't closed before. I suppose I'll have to work out how to get them open again.
Najpierw zobaczę, czy czegoś tam tutaj u góry nie ma. Bo tutaj nie widzę. O, proszę. Uhu. Bigibaski. Ja już nie potrafię powtórzyć. Niedobra lala. Jeszcze zobaczymy z tej strony, czy coś jest. O. <laughs> Ciekawe.
I teraz tak, tutaj u góry mamy, widzę, tak jakby miejsce, taką płytkę naciskową, na którą musimy chyba wprowadzić ten klocek, więc pozwolimy sobie go tam dosunąć. O, dobra. I teraz musimy go jakoś wciągnąć tu na górę, nie? O, no wygibaski. A to można podnieść? A, to można kopać. A to można wsunąć. Czyżbyśmy utknęli? Mogę to linką? O, dobra. Spróbuję najpierw to, może to będzie... Ale ciężko idzie. Zrobimy tak. Znaczy ja próbuję <laughs> cały czas. Nie, nie, chciałabym to małe. To bym chciała. To sobie na razie odsunę. Spróbuję tutaj... W sumie to bez różnicy, gdzie bym dała je, nie? Co, no nie chcę? No nie, niegrzeczne. Dobra. I chyba te małe przeważę, nie? Skoro te duże tak do połowy przeważyła, no to...
Okej, i teraz może z tym małym przeważymy ten duży. Jak się uda. I teraz by wciągnęła ten. Nie. Nie. Ten zostaje jeszcze tu. Moment. Coś namieszałam. Bo ten musi iść tu. I tego muszę zdjąć teraz chyba. Żeby wciągnąć teraz tego złotego. Na pewno jest jakiś łatwiejszy sposób oczywiście, tylko nie jestem na tyle inteligentna, żeby teraz na niego wpaść. Więc robię sobie pod górkę, nie? I teraz ja wejdę tu i wezmę ze sobą tego małego klocuszka. Chodź tutaj. O. I my... Ej, nie. I my we dwójkę przeważamy tamten złoty. Ale żebym ja mogła zejść, to muszę wprowadzić tego. I teraz ja mogę zejść, złoty jest u góry. I możemy przeciągnąć go na tą płytkę. O nie, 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 nie miałam tego na myśli. Kurczaczki, nie pomyślałam, żeby go przyciągnąć linką, nie? O, dobra. Uwaga. Czy on musi być jeszcze koniecznie twarzą? No co jest? O. Działa.
Every object here has a symbolic function. If only the outside world were the same.
I zobaczcie, gdzie się znajdujemy.
Oh, bother. Well, one thing at a time.
Coś mi się wydaje, że będziemy strzelać tutaj w jakiegoś kotka.
How'd you know that would be there?
Give me a moment, please.
Excalibur reforged.
Well done, Lara.
It's broken, but perhaps.
Well, if that's all it does, this has been a big waste of time.
Now I suppose it's time to work out how to leave this monastery.
How about swinging Excalibur once? Just for fun.
It's a priceless artifact, not a toy.
Mamy nową broń, tak?
I'm just saying.
Czyli możemy sobie postrzelać z miecza. Super. To jest pytanko, z której strony mamy wyjście. Chyba to bez różnicy.
And now we know how young Arthur became king.
Oberwałam.
Run, Lara! So, any more sightseeing, Lara, or are you finished?
We're going back to Bolivia. Then we'll see.
O! No powiem wam, że tego to ja się totalnie nie spodziewałam. Tak szybciutko? Nie sądziłam, że to już będzie koniec. No ale cóż, tradycyjnie odblokowaliśmy sekretne rzeczy znajdujące się w menu głównym. Nowe ubranko jakieś. No i co? Podsumowując poziom. Tak jak widać, byliśmy w Nepalu. Zwiedziliśmy wrak samolotu, którym rozbiliśmy się naście lat temu. Znaczy Lara, nie my. Nam nic nie jest, my żyjemy. Mam nadzieję. <laughs> I ominęliśmy tym razem wiele artefaktów.
No w sumie nic dziwnego, ja w ogóle czułam się, jakbym po raz pierwszy grała <laughs> ten poziom. Nawet nie wiedziałam, że tak szybko się skończy, myślałam, że będzie dłuższy. No ale cóż jeszcze mogę wam powiedzieć? Mam nadzieję, że wam się podobało, a jeśli tak, to gorąco zachęcam do pozostawienia tej łapki w górze, jakiegoś fajnego komentarza oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. I mam nadzieję, zobaczymy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia, buziaki, pa pa!